Ym, no znowu opening kolegi znowu nie ma, bo nie ma lucky bloków, też grał. A, i mam nową rzecz za Bobucksy. A, bazę mam za Bobucksy. Już możecie zauważyć, że mam bazę wypełnioną lucky blokami, więc będziemy otwierać Secret Candy. Zaczynamy. Rainbow mi jeszcze tam wyszedł na koniec. Mm. Tortugin Dragon Fourteen Tortugini. Sell, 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 sell. No dobra, widzowie, rozdaję wam tego Los dwadzieścia pięć. I Los Cucarachas to, Los Cucarachas to u was. Te dwa trafią do dwóch różnych osób, albo jak jedna osoba będzie miała farta, to dostanie to wszystko. Rozumiem, że ten gorilla jest dla mnie słaby, ale i tak, ale jest, ma słodkiej mutacji. Więc muszę potrzymać. Co tu mam całe piętro? Los Tortus pięć milionów, słabiutko. Albo nie, to jeszcze jest słabe, żeby wam rozdać na losowanie. Bo tutaj daje chyba dziesięć milionów. Uff. Jak ten, to ja nie mogę wam dać serdu- tego, nie mogę wam przypiąć serduszka pod długimi filmami, bo ja nie mogę tam po prostu wejść w komentarze, wiecie? Bym wam ciągle wtedy tam przypinał, ja bym wam nawet mówił, ale nie mogę. Ej, fajnie on wygląda. Mam już, mam już jedną bazę za prawie dziewięćset robuxów. Ten cukierek mi tam siedzi, się go nie da wziąć po prostu. Ja nie wiem, co z nim jest, ja nie wiem. Nikt nie lubi tej mutacji chyba ognia. Nie no. A widzowie, ja mam jedno pytanie. No zaraz, zaraz ja ten użyję. Proszę nie same pandy. Ale widzowie, ja rozumiem, że to dla was może być słabe, ale chcecie za coś z tego trade'a? A, jak to, to na moim serwerze, jak trade ktoś chce. Pito tralalito. Candy, ale still.
A, więc pamiętajcie, pod shortsem, najnowszym shortsem tam piszcie ten. Ja wam przypnę serduszko. Chcecie trade'a? Mówcie, chcecie trade'a, to możecie powiedzieć. A, i jak się dziwi, i jak myślicie, że ten dragon nowy może wyjść na linii, to ja wam pokażę, jak go można zdobyć, ale nie, on jest gorszy od zwykłego dragona Cannelloni. Ale nie wiem, gdzie on jest. Dobra, ale patrzcie, nie? Idę sobie z moim La Secret, nie wiem, co mam z nim zrobić, nie? Idę sobie, idę, idę z moim La Secretem, nie? Wiecie, że mam już La Secret, nie? I cztery procent na tego Dragona Cannelloni nowego. No skąd pewnie by mi wyleciał, ale sorki. Skąd jest? No dobra, widzowie, nie? Hmm. To idziemy na rozdanie. Rozdaję wam to, jak chcecie trade'a na tej z trzeciego piętra. A, i tutaj powinien być La Extinct. Tutaj powinna być druga Mietiteira. No dobra, to żegnamy się i elo. A, proszę subscribe. Please subscribe. L- Please like and subscribe, czyli proszę lajka i subskrypcję. Dobra, to eluwina.